Dzisiaj wstęp do odcinka dość nietypowy, ponieważ ja nie siedzę w aucie. Zapraszam Was do naszego klienta, który mieszka w województwie mazowieckim i od kilku lat użytkuje kocioł peletowy BIOWIN dwa Lite. Podzieli się on z Wami opinią o tym kotle, więc jeżeli jesteście ciekawi, co on powie, zostańcie z nami. Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w powiecie garwolińskim z inwestorem, który zakupił nasze urządzenie i zamontował w swoim domu jednorodzinnym, czyli z Michałem. Cześć Michał.
Witam, cześć.
Michał, chciałbym, żebyś na sam początek opowiedział coś o swoim budynku, jak on jest duży, jakie ma docieplenie, takie podstawowe informacje.
Budynek jest budynkiem nowym, oddany do użytku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Powierzchnia budynku to jest sto pięćdziesiąt sześć metrów.
Mhm.
Budynek jest dwukondygnacyjny, parter i poddasze użytkowe. Budynek, wydaje mi się, jest dobrze docieplony.
Właśnie jak powiem.
Elewacja jest docieplona styropianem grafitowym grubości dwadzieścia centymetrów.
Mhm.
Dach jest docieplony pianą P U R, otwartokomórkową dwadzieścia centymetrów tak samo.
Mhm. Powiedz mi, jak masz rozwiązany system grzewczy u siebie w domu? Czy ty masz w całości grzejniki, podłogówkę? Jak to u ciebie wygląda?
Są dwa systemy grzewcze w domu. Mam podzielony tak jakby całą powierzchnię budynku na dwa układy grzewcze.
Mhm.
Podzielone są w sposób taki, że trzymałem się zasady, żeby pomieszczenia sypialne miały grzanie grzejnikowe, a cała reszta, czyli łazienki, pralnia, są podłogówki, no i cały parter w zasadzie jest ogrzewany z podłogówki.
Mhm. Mhm. Rozumiem. W którym roku zamontowałeś nasze urządzenie w tym budynku?
Kocioł był zamontowany w dwa tysiące dwudziestym roku w październiku, czyli pierwszy sezon ogrzewałem tak jakby na pusto, nie mieszkając w nim.
Mhm. Mhm.
Utrzymywałem temperaturę, temperaturę dziewiętnaście stopni, żeby było dobrze mi jeszcze wykańczać dom i żeby fajnie wszystko schło.
Mhm.
Yy, pełną parą kocioł chodzi od yy, zeszłego sezonu grzewczego, jak się wprowadziliśmy w lutym.
Mhm.
Także już poprzedni sezon grzewczy był cały obciążony, już grzałem na te dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni cały dom.
Na razie nie chciałbym rozmawiać o ilości spalonego paliwa, o tym sobie jeszcze porozmawiamy jakby wewnątrz. Chciałbym cię zapytać, dlaczego zdecydowałeś się na nasze urządzenie? Jak to się wydarzyło? Czy możesz opisać, czy miałeś jakieś inne urządzenia, które chciałeś kupić i długo cię musieliśmy przekonywać, nasza firma, czy...
Do takiej ostatecznej decyzji kupienia waszego kotła doszło na targach w Łodzi i polecam wszystkim, żeby kocioł zobaczyć samemu na własne oczy. Przy okazji targów chodziłem po innych stanowiskach konkurencji i wtedy podjąłem decyzję, że kupuję wasz kocioł. A co mnie skłoniło?
Właśnie, jaka była motywacja? Mnie to tak zawsze interesuje.
Chciałem mieć porządny kocioł, nie chciałem oszczędzać na kotłowni i na grzaniu i chciałem mieć wygodę.
Mhm.
Chciałem wstawić kocioł i jak najmniej przy nim robić. Z doświadczenia wiem, że przy kotłach na ekogroszek trzeba dużo ustawiać. Brat ma taki kocioł. Spędził kupę czasu, żeby dobrać ustawienia. Wasz kocioł działa na zasadzie, że wpisuje temperaturę i nic więcej mnie nie obchodzi i sypie pelet. I takiego kotła szukałem, bez, w zasadzie bezobsługowego.
A więc jesteśmy już w kotłowni. Tutaj chciałbym, żebyś Ty, Michał, grał główną rolę i opowiedział o tym kotle. Ale kilka zadam Ci jeszcze pytań przed tym, zanim jakby sam opowiesz o urządzeniu. Proszę powiedz mi w takim razie to, co mówiłeś na zewnątrz, jakby dwa już pełne sezony palisz tym urządzeniem, prawie dwa pełne sezony.
Zgadzam.
Jak wygląda spalanie u Ciebie w domu?
W tym sezonie grzewczym, czyli w okresie od października do dziś, spaliłem około tysiąc osiemset kilo peletu, tonę osiemset.
Mhm. Mhm.
A w przeciągu roku, czyli od momentu jak się wprowadziłem i zacząłem tak jakby pełne grzanie budynku i wody użytkowej, od lutego zeszłego roku do lutego tego roku, czyli też tak jakby rok kalendarzowy pełny, nie spaliłem pełnych trzech ton peletu.
Mhm. Mhm.
Wyszło gdzieś dwie tony osiemset kilo peletu.
Rozumiem, czyli grzejesz, ogrzewasz dom oraz ciepłą wodę użytkową, tak? Bo mówimy o pełnym roku, tak?
Tak, o pełnym roku dwa obiegi grzewcze plus ciepła woda użytkowa.
Dobrze, a powiedz mi, jakie utrzymujesz temperatury wewnątrz budynku? Jakie, na, na, jakim, na jakim poziomie mniej więcej?
Staram się budynku nie nagrzewać więcej jak dwadzieścia jeden stopni.
Mhm.
Na noc mam ustawione obniżenia o stopień niżej na obydwu obiegach i to są temperatury, które utrzymuję z pieca.
Rozumiem. Powiedz mi, jeżeli chcesz sobie nastawić temperaturę, tak? Czy schodzisz tutaj do monitora i na monitorze to ustawiasz, czy korzystasz z aplikacji naszej?
W tej chwili korzystam z aplikacji, bo sobie doinwestowałem do pieca i kupiłem moduł internetowy i większość ustawień robię z poziomu aplikacji.
Tak, właśnie chciałem to zauważyć, bo ty masz kocioł BIOWIN dwa Lite, który w standardowym wyposażeniu ma moduł y, analogowy, tak? Ty doposażyłeś to urządzenie o wyświetlacz dotykowy, tak? Z modułem internetowym.
Zgadza się. Jeszcze dla większej wygody doposażyłem go właśnie o ten rodzaj wyświetlacza.
Mhm. Czy często korzystasz z aplikacji naszej, MyComfort?
Do zmieniania temperatur?
Jestem jej użytkownikiem od niedawna, zaglądam często z ciekawości, jak działa, jeszcze się uczę tej aplikacji.
Okej. Rozumiem, okej, no to super. Powiedz mi, widzę, że masz nasz regulator ciągu, tak?
Tak, tak, mam regulator ciągu z firmy Windhager, ale nie jest on od początku w tej kotłowni i w tym układzie, bo miałem innej firmy, tylko że zauważyłem, że nie działa on tak, jak powinien.
Winowego. Mhm. Mhm.
W ogóle mi poprzedni regulator ciągu nie reagował na małe podmuchy wiatru.
Rozumiem.
Żeby wymusić ruch, musiałem palcem używać, a tu tak jak widać w tej chwili, regulator ciągu Windhagera reaguje praktycznie na każdy podmuch wiatru i sam działa. Dlatego go wymieniłem.
Rozumiem. Zastosowałeś grupy hydrauliczne innego producenta niż nasze, prawda? Możesz coś o nich opowiedzieć?
Tak, powiem tyle, że wziąłem inne grupy pompowe ze względu na cenę, ale w tej chwili zainwestowałbym w grupy pompowe Windhagera, bo gdyż z tymi miałem już problemy.
Mhm.
Wymieniałem niektóre podzespoły. W tej chwili bym na pewno wziął grupy pompowe Windhagera.
Czyli masz kocioł BIOWIN dwa Lite. Powiedz mi, bo tutaj masz zbiornik na popiół taki manualny, który musisz wyciągać. Jak często to robisz? Jak często wyciągasz popiół z tego urządzenia?
Popiół wybieram nie częściej niż co półtora miesiąca, a te półtora miesiąca to jest w tym okresie tak jakby niższych temperatur, czyli tak jak teraz od stycznia no do końca sezonu grzewczego. Poza sezonem grzewczym na pewno nie, wybierę, nie robię tego częściej jak co dwa miesiące.
A kiedy ostatnio wybierałeś ten popiół?
W tej chwili mamy dzisiaj dwudziesty, czternastego lutego wybierałem popiół.
dwudziestego marzec. Czy pokażemy widzom, jak wybierasz ten popiół za chwileczkę?
Tak, możemy pokazać, jak wygląda to w środku. Nawiązując do poprzedniego pytania odnośnie wybierania popiołu, to sam piec zgłasza mi potrzebę wymiany popiołu co czterysta dwadzieścia godzin. W tej chwili zostało jeszcze osiemdziesiąt godzin do wybrania popiołu, zanim piec to zgłosi, ale na potrzeby filmu pokażę, jak wygląda wnętrze pieca po, po takim czasie pracy i jak odbywa się wy-, wybieranie popiołu po prostu z tego kotła. Mam tu taką szufladkę, wybieram to, pozostałości odkurzam, wykonuję czyszczenie tak, jak jest to zalecane przez producenta i praktycznie jest tyle mojej pracy. I odbywa się to, tak jak mówiłem, w okresie grzewczym Nie częściej niż raz na półtora miesiąca, a poza okresem grzewczym nie częściej, nie częściej niż co dwa miesiące.
A więc tak jak powiedziałeś, ogrzewasz budynek, tak? Czyli dostarczasz energię do domu i też przygotowujesz ciepłą wodę użytkową z tego urządzenia. Jaki masz duży zbiornik na ciepłą wodę użytkową?
Zbiornik ciepłej wody użytkowej jest dwieście dwadzieścia litrów, jest duży, bo jest nas pięcioro w domu.
Mhm. Czy wystarczy taki zbiornik na waszą rodzinę?
Wystarcza. Woda jest grzana dwa razy dziennie.
W jakiej temperaturze ją grzejesz?
Do pięćdziesięciu stopni.
Do pięćdziesięciu stopni.
Nie potrzebujemy cieplejszej wody, grzejemy ją do pięćdziesięciu stopni.
Mhm.
Grzejemy ją rano od godziny szóstej do ósmej i po południu od godziny osiemnastej do dwudziestej pierwszej.
Rozumiem. Zainwestowałeś w nasz sprzęt, jest to kocioł dziesięciokilowatowy ze zbiornikiem dwieście kilogramów, czyli z powiększonym zbiornikiem. To widzowie często pytają, jak często ten zbiornik musisz zasypywać?
Zasypuję go w momencie, gdy piec się tego domaga.
Mhm.
Przy temperaturach w sezonie grzewczym w najchłodniejszych dniach ten zbiornik spokojnie wystarcza mi na tydzień.
Mhm.
Dokładnie no nie prowadzę jakichś zapisek, zapisków, kiedy to sypię, ale na tydzień w tych najzimniejszych miesiącach spokojnie mi ten zbiornik starcza.
Serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie filmu do samego końca. Był to spontaniczny, nieplanowany wywiad, bez jakiegokolwiek scenariusza. Michał zaprosił mnie do siebie, ponieważ uważa, że takie filmy, wywiady pomogą Wam w podjęciu decyzji dotyczącej zakupu kotła. Z tego miejsca pragnę mu bardzo podziękować za możliwość nagrania odcinka z nim w roli głównej. Tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych publikacjach. Cześć!